Witam, siemka w kolejnym odcinku na moim kanale. Odcinku nagranym po dłuższej przerwie, około dwóch miesięcy, z, z, która pojawiła się z racji tego, że miałem taką wakacyjną pracę nad morzem, no i po prostu nie miałem tam ani warunków, ani czasu na nagrywanie filmików na YouTube'a. Yy, przez te dwa miesiące bardzo się cieszę, że pojawiło się pięćdziesiąt siedem nowych subskrypcji. Oczywiście jest to liczba malutka, jednak jak na to, że wszystkie filmiki, które do tej pory były na kanale, nagrałem w sumie pięć dni i potem właśnie przez ten czas wakacji one się wrzucały regularnie przez tam ustawienia w YouTubie, to myślę, że ten wynik pięćdziesięciu siedmiu subów wcale nie jest słaby, a to, że jeden z filmików ma ponad dwa tysiące dwieście wyświetleń, bardzo mnie cieszy i generalnie fajnie, że się Wam spodobał i jeżeli ktoś go nie oglądał, ogląda ten filmik, to zachęcam także do przejrzenia tego filmiku, gdzieś tutaj pojawi się do niego link. Generalnie lecimy dalej z serią pyłowania z głową. No i dzisiaj już przechodzimy do kart rzadkich. W serii pyłowania z głową dla nowych widzów, yy, innych niż to pięćdziesiąt siedem subskrypcji, chodzi o to, że generalnie pomagam Wam wyjaśnić, które karty warto spyłować, a które nie, i dzięki temu możecie mieć lepszą kolekcję, yy, w której będą tylko te karty przydatne, bez jakiegoś niepotrzebnego syfu. Dobra, przechodząc do rzeczy, lecimy z tematem. Generalnie filmik ten już mam, nagrywam od jakiejś półtorej godziny, bo ciągle coś się zacinam i mi coś nie wychodzi, a do tego raz nie nagrałem audio i cały filmik poszedł się. No właśnie. E, także e, mam nadzieję, że teraz się w końcu uda i nie będzie już teraz więcej problemów. Dobra, od razu ustawię, że wszystkie karty i lecimy z tematem. Ok, przejdziemy dzisiaj, przelecimy karty od druida e, do szamana, a w kolejnym odcinku przelecimy warriora, czarnoksiężnika oraz karty neutralne. Dobra. Oczywiście w opisie będą linki do poszczególnych klas, żeby jak kogoś interesuje tylko jedna klasa, to żeby sobie nie musiał się walić yy, ze słuchaniem wszystkiego, tylko będzie mógł sobie on przewinąć i będzie zadowolony. No ale już przechodząc do tematu, lecimy. Dzikość. Mm, karta klasyczna, nigdzie nieprzydatna, nigdzie nie grana, do odczarowania od razu. Karty rzadkie będę się starał omawiać bardzo szybko, ponieważ jest ich dużo, a nie macie pewnie całego dnia na oglądanie takiego filmiku, także włączcie sobie po prostu teraz Hearthstone'a i lecicie ze mną, odczarowujecie i macie dużo pyłu i macie potrzebne karty. Dobra, pretendentka z Darnarus, fajna karta, bardzo fajna ta umiejętność otrzymania kryształu many. Ma ona też dobre staty jak na kartę za dwa many, także na pewno ją zostawiamy. Jest ona także z wielkiego turnieju, więc spoko. Krasnoludka Gaju z goblinów i gnomów, karta dość słaba, także do czarowania. Do tego, że z goblinów i gnomów, no to, to kolejny jej minus. Spaczony Grizzly, zatrzymany staty dwa dwa, więc bardzo słabo. Mm, trzeba przyzwać dwóch stronników, żeby to się mniej więcej opłacało, co jest ciężkie. Generalnie karta słaba.
Myślę, że może na jakimś bezdruidzie może kiedyś się gdzieś pojawi, ale no nigdy na jakiejś dużej mocy nie będzie mieć, więc do odczarowania. Mm, Klaxit, Heart z bursztynu, bardzo fajna karta. Staty najlepsze, jakie są możliwe za cztery many. Do tego z możliwością dostania jeszcze dodatkowych pięciu punktów zdrowia, także super karta, na pewno ją zostawiamy. Mm, Luna zwierz dżungli, bestia z Ligi Odkrywców. Generalnie jak widzicie, ja odczarowałem, po prostu nie widziałem na niej żadnego zastosowania. Myślę, że to zastosowanie się nie pojawiał. Ja nigdzie jej nie widziałem na yy, ile już gramy tych gier, no z sześć tysięcy, oczywiście nie od Ligi Odkrywców, no ale generalnie nigdzie jej nie wygrałem, nie widziałem na standardzie, także ja tą kartę odczarowałem. Następnie jest Opiekun Bagna, bardzo fajna karta z Przedwiecznych Bogów, no chyba nie muszę dlaczego, mówić dlaczego, po prostu nie dość, że mam możliwość wyboru, to jeszcze do tego, nawet jeżeli wybierzemy ten śluz, to, to jest to karta trzy trzy plus dwa dwa za cztery many, także super statystyki. Opiekun Gajo, karta bardzo dobra przed nerfem, kiedyś była właśnie dwa cztery, teraz po nerfie jest dużo słabsza i już raczej nie grana do odczarowania. Potem jest Ugryzienie, karta czasami się pojawia na jakichś Yogg-Sauron e, druidach, także można ją e, zostawić. Zdziczały Dzikun, bardzo fajna karta, zostawiamy. Dobre staty, inspiracja bardzo fajna, zostawiamy. Nasycenie, mocna karta, dobry draw na druidzie, zostawiamy. Spadające gwiazdy, no jest to A O E, ale jednak dość słabe. Mimo możliwości wyborów raczej nigdzie nie granym. No, jedną sztukę można zostawić, ale dwie raczej nie ma sensu. Cykl życia! Pradawni górale mówią, że kiedyś gdzieś widziano tą kartę na standardzie, jednak ja jej nigdy nie widziałem i nie mam zamiaru jej widzieć, do tego jest z goblinów i gnomów, także od razu ją odczaruj i nawet się nie zastanawiaj. Mechanokoto Dźwiedź, karta z goblinów i gnomów, także jeżeli nie masz zamiaru grać na dziczy, to możesz ją od razu odczarować, ale do tego nigdzie nie była grana, nigdy nie było jakichś mocnych mech druidów, także do odczarowania. Rycerz Ostępów, może teraz, kiedy pojawiają się jakieś bez druidy, będzie on gdzieś grany, jednak do tej pory niezbyt był, także możecie poczekać, zobaczyć, czy jest gdzieś grany w mecie, czy są pojawiają się jakieś deki z nim i jeżeli wtedy, to go zostawić, a jeżeli nie, to go odczarować i o nim zapomnieć. Wulkaniczny Drzewion, ja go odczarowałem, karta z Czarnej Góry, ale nigdzie nie grana, na arenie fajna, ale nie na standardzie, do odczarowania. Dobra, karty dla łowcy. Flara. Flara, co jakiś czas pojawiają się jakieś deki w mecie, przez które Flara zaczyna być przydatna, tak jak to było na przykład z, z Paladyn, z Secret Paladynem. Także ja bym ją zostawił, bo jest to całkiem ciekawa karta. Kapelusz Odkrywcy, no według mnie jest to słaba karta z Ligi Odkrywcy, ja zostawiłem, bo ta bo jest całkiem śmieszna ta i taka ciekawa ta, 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 to powracanie jej. Generalnie może gdzieś tam na jakimś Yogg-Sauron y, tym Hunterze by się mogło ona mieć jakieś zastosowanie, bo jest to spell, który można rzucać w nieskończoność. Jednak na razie się to niezbyt pojawia, także no myślę, że jeżeli potrzebujesz pyłu, to ją odczaruj. Przyzwanie zwierza, beznadziejna karta z goblinów i gnomów, od razu do odczarowania. Będę mówić to szybko, żeby nie tracić waszego czasu. Zmyłka.
Fajny sekret, mm, śmieszny, ja bym go zostawił, jest to karta klasyczna, więc zawsze będzie można nią grać i generalnie ja bym ją zostawił, bo to sekret, który robi taki rzeczywiście rzeczywiście zaskacza, zaskoczy przeciwnika. Mm, infestacja, karta niezbyt dobra, czasami się gdzieś tam pojawia, jednak na razie nie ma aż tak dużo takiej jakiejś kontrol czy N'Zoth Hunterów. Nie jest to zbyt jeszcze popularny deck, także na razie myślę, że można ją odczarować, jeżeli potrzebujesz pyłu, a jeżeli nie, to sobie zostaw, może kiedyś będzie grała. Orli Róg, super karta, super rzadka karta, znaczy super karta, jeżeli chodzi o rzadkie karty i generalnie bardzo, no, grana prawie na każdym hunterze, to zostawiamy na pewno. Potężna salwa teraz grana coraz częściej, też bym ją zostawił. Samotny tropiciel raczej nie grana karta, jeżeli potrzebujesz pyłu, to odczaruj, jeżeli nie, to sobie zostaw, bo może kiedyś się przyda. Tygrys metalozęby, karta, którą na pewno możesz odczarować, jest, no, Mech Hunter nigdy też nie był jakimś mocnym deckiem, a, a teraz na pewno już nie będzie, bo karta to odpadła ze standardu. E, Ognisty Furia z Czarnej Góry, słaba karta, nigdzie nie była nigdy grana. Ja ją jedną odczarowałem, drugi jeszcze nie potrzebowałem, ale jak będę potrzebować pyłu, to go odczaruję. Zainfekowany Wilk, fajna karta na wszystkie N'Zoth Huntery i nie tylko, bardzo mocna, więc ją zostawiamy. Hodowca Bestii, bardzo fajna karta. Król Bestii, yy, także hodowcę zostawiamy, a króla odczarowujemy, bo Król Bestii to jest beznadziejna karta i to z goblinów i gnomów. Z goblinów i gnomów generalnie jest bardzo dużo beznadziejnych kart, które możecie sobie spokojnie odczarować. Wybuchowy strzał <clears throat> jest to karta do tej pory niezbyt grana, ale teraz jak się pojawia Yogg-Sauron Hunter, to jest, ona pojawia się coraz częściej w jakichś tam deckach, także jedną sztukę myślę, że spokojnie można zostawić, drugą raczej odczarować. Gniazdo pająków, słaba karta, po prostu trzy, trzech gości, jeden jeden za sześć many to jest za mało, może pięciu miałoby sens, ale to, to jest za, za mało. Lew bujnogrzywy, no generalnie jest najlepszy, jedna z najlepszych rzadkich kart, na pewno zostawiamy, po prostu to jest masakra, co można nią zrobić. No i przechodzimy do kart dla maga i na, na początek mamy czarownicę kultu, czyli trzy dwa z obrażeniami zaklęć plus jeden i jeszcze z możliwym kombem z katunem, także na pewno ją zostawiamy. Niestabilny portal, fajna karta, ale z goblinów i gnomów, także jeżeli nie masz zamiaru grać na dziczy, to ją odczaruj. Potem jest Upadły Bohater, fajna karta na arenie, ale nie na standardzie, ponieważ po prostu ta, ta jej umiejętność jest zbyt słaba, żeby miała ona miejsce w jakichś standard deckach, także też do odczarowania. Kot zaklęcie, karta fajna, klasyczna, mm, fajny sekret, zostawiamy. Kukła też jest całkiem ciekawym sekretem, też ją radzę zostawić. Yy, Magini Kirini Toru, bardzo dziwna nazwa i karta raczej nie grana, czasami się gdzieś tam pojawiała. Yy, generalnie Raczej do odczarowania. Chyba że masz dużo pyłu i do jakiegoś kolejnego bardzo nie potrzebujesz, ale w sumie wtedy po co oglądasz mój filmik? Mm, także, no, jeżeli potrzebujesz pyłu, to odczaruj. Polimorfia dzik, jedną kartę sobie zostaw, drugą odczaruj. Bo ona jest całkiem ciekawa, ale raczej nie aż tak, żeby grać dwoma. Gobliny i gnomu, gnomy, rozpylacz sadzy, słaba karta do odczarowania. Wyparowanie, klasyczna karta, mm, śmieszny sekret, bo, bo, bo po prostu się nie spodziewa go przeciwnik, ale raczej nie grany, więc też do odczarowania, bo po prostu jest on zbyt słaby na wszystkie jakieś agrodeki albo Zoroka, nie mam po prostu sensu, zniszczysz jakiegoś gościa jeden w jeden i zatrzymany, to nie opłaca się. Żarzyciel, super karta, na pewno ją zostaw. Eteryczny Arkanista, yy, no jest to karta raczej słaba, bo tak naprawdę jest to pięć pięć za siedem many, mm, plus sekret, ale no generalnie w siódmej turze raczej są już lepsze dropy niż, niż coś takiego, niż takie combo, także do czarowania. Mm, Goblin, Żmotnik, yy, no z goblinów i gnomów fajna karta, ale z goblinów i gnomów, no zostaw ją tylko jeżeli masz zamiar grać na dziczy mech, mech magiem, no tylko wtedy ma sens. Obłąkany Mrodzun, no to karta z przedwiecznych bogów, ale na razie zbytnio bez zastosowania, także do odczarowania. Ożywiona zbroja, karta z Ligi Odkrywców, całkiem ciekawa, ale na razie niezbyt się przydaje i nigdy, nigdzie raczej nie widziałem, żeby była grana. Także też do czarowania. Sługa Yogg-Saurona, śmieszna karta z przedwiecznych bogów. Niestety, no, te statystyki są zbyt, raczej zbyt słabe i zbyt duża losowość, żeby była ona gdzieś grana specjalnie, ale jest ona śmieszna. No, do czarowania, ale, ale mówię tylko, że to ciekawa karta. Zamieć, no to zamieć to zostaw, jeżeli masz zamiar grać yy, Freeze Mage'em. Jeżeli nie masz zamiaru grać Freeze Mage'em, to ją odczaruj. No i teraz przechodzimy do kart dla Paladyna. Na początek mamy Duch Rywalizacji, który jest całkiem w sumie ciekawym sekretem. U mnie został on czarowany, bo bardzo potrzebowałem pył, ale generalnie jeżeli masz zamiar grać jakimś Divine Shield Paladynem, wszystkim, każdym paladynem takim bardziej agro, to go sobie zostaw. Ofiarną bohaterkę też zostaw, bo ma bardzo fajną agonię. Argentową kopię od razu sobie odczaruj, bo jest to po prostu słabiutka broń. Równość y, jest bardzo fajną kartą graną w każdym kontrol i, i każdym kontrol i każdym N Z Paladynie, także na pewno sobie ją zostaw. Boska łaska, każda w agro, każdym agro paladynie grana karta, także na pewno ją też zostawiasz. Yy, Druhna z Mrocznych Włości, fajna karta, znaczy ciekawa jest, no i generalnie będzie grana w Divine Shield Paladynach, a myślę, że ten, ten deck będzie po prostu przez Blizzard, że tak powiem, propsowany, także na pewno sobie ją zostaw. Ostrze Natchnienia to samo co Druhna, czyli też zostawiamy. Rozjemca Aldorów, yy, no jedna z najlepszych trójek na pewno zostawiasz.
Skarlatny Czyściciel z Goblinów i Gnomów, słaba karta. No nigdy nie była jakoś zbytnio przydatna, na pewno ją odczaruj. Werbunek z Goblinów i Gnomów, fajna karta, ale jeżeli no nie masz zamiaru grać na dziczy, to ją odczaruj. A jeżeli masz zamiar grać na dziczy, to na pewno zostaw werbunek. Błogosławiony Czempion, no to karta klasyczna, ale bez zastosowania raczej na razie. Za droga. No, odczaruj. Kiełza Lancier z wielkiego turnieju. Karta raczej dość słaba. Mm, ale no jeżeli po prostu, jeżeli masz już dużo kart, to yy, możesz sobie ją odczarować i zrobić coś lepszego. Jeżeli masz mało kart i chcesz sobie grać paladynem, to zostaw, bo to nie jest beznadziejna karta, tylko taka średniawa. Kobaltowy Strażnik, słaba karta z Goblinów i Gnomów, odczarowania bez zastanowienia. Smoczy Towarzysz, yy, karta z Czarnej Góry, całkiem fajna pod wszystkie Dragon yy, Paladynów. Teraz znowu powracają pomysły z Dragon Paladynem, bo pojawiła się ta karta Zatrzymany, która tam przyzywa te dwa pisklęta, jeżeli masz smoka w ręce, więc, więc na pewno go zostaw. Święty Gniew, yy, karta klasyczna, nigdzie nie grana, nie było na nią raczej żadnego sensownego deku, także do odczarowania. Skoczek z kości słoniowej z Karazhanu, fajna karta, zostawiamy. No i podaj płetwę, podaj płetwę, które przyzywa siedem murloków, które zginęły w tej grze. No oczywiście tylko no, super karta, jeżeli grasz murlok deckiem, jeżeli nie, to do odczarowania. No i przechodzimy teraz do kart dla kapłana. I zaczynamy od Światła Naru. Światło Naru, fajna karta, ale z Goblinów i Gnomów. Jeżeli nie masz zamiaru grać na dziczy, to odczaruj. A jeżeli masz zamiar grać, to sobie zostaw. Bokser Cienia w sumie podobnie, bo też grana tylko, no czasami grana, ale też z Goblinów i Gnomów, także już teraz na pewno nie będzie grana. Nawrócenie, no to śmie-, taka karta dość ciekawa, jednak na razie nigdzie nie grana, do czarowania. Smoczy Agent, no jeżeli masz zamiar grać Dragon Priestem, to zostawiasz, jeżeli nie, to odczarowujesz. Studnia Światła grana na jakiś combo Priestach, teraz coraz rzadziej, raczej do odczarowania. Skrzeszenie, ciekawa karta i fajna, ja zostawiam. Ty też zostaw. Kapłanka Auchenajów, super karta, bardzo mocna, na pewno ją zostaw. Masowe rozproszenie raczej nigdzie nie grane. Do odczarowania po prostu ten koszt jest jego raczej zbyt duży. Podmiot cieni, no karta jednak trochę dziwna, do jakiegoś agroprista, jednak no na razie ten agroprist nie, nie sprawdza się, także to ją odczaruj. Słowo cienia groza, no ja nie lubię tej karty, według mnie po prostu, no może pod jakieś zwłoki, jakaś ob-, obrona przed zwłokiem to ma być, ale są lepsze rymów, znaczy A O E na, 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 na Priście, także tą kartę odczaruj. Ja odczarowałem, tobie też to radzę. Jeżeli ktoś ma inne zdanie, to niech się wypowie, bardzo chętnie go posłucham. Dlaczego akurat zostawić yy, słowo cienia groza, a odczarować jakieś inne A O E. Chyba że ktoś uważa, że wszystkie to powinno się zostawić i grać dekami z, z sześć A O E.
Mm, Szaleństwo cieni, no to karta fajna, którą raczej zostawiam, ponieważ ma całkiem ciekawą tą umiejętność i można przejąć coś z atakiem trzy, co ma jakąś agonię i dostać tą agonię i generalnie poprzeszkadzać trochę przeciwnikowi. Yy, Zmienny cień, bardzo fajna karta na N Z Priestie, grana podstawowo, także na pewno ją zostawiasz. Yy, Guślarka zmierzchu, no jeżeli masz zamiar grać którym Priestem, to na pewno ją zostaw. Mhm, Onyksowy goniec, no ostatnio mało grałem, bo nie miałem na to czasu, także z Kara, z Hanem nie jestem zbytnio na bieżąco, ale super, karta wydaje się bardzo fajna, także ją na pewno zostawię. Ulepszony Reaper Obrodno, nigdy nie było żadnych dobrego Mech Priesta, mm, no a są to też gobliny i gnomu, także na pewno odczarowuj. Wydobyte zło, fajne O E, zostaw na pewno. Święty ogień, yy, yy, fajna karta, ale już coraz rzadziej grana, także to odczaruj. Yy, następnie mamy yy, kartę dla Łotra. No i na początek mamy Podróż do otchłani, fajna karta, yy, która przydaje się w wszystkich dekach yy, na N Z Łotrze. Także tą kartę zostaw. Jednooki Szubrawiec, no beznadziejna karta z goblinów i gnomów, kolejna do odczarowania. Lichwiarz spod miasta, fajna karta z przedwiecznych bogów, na pewno na N Z y, Rogue'u potrzebna. No na pewno też ją zostawiamy. Rzezimieszek, słabiutka karta z wielkiego turnieju do odczarowania. Agent W W siedem, super karta klasyczna z, z świetną kombinacją, na pewno ją zostaw. Ostrze zatracenia, taka średniawa karta. Raczej do odczarowania, ale jednej sztuki nic nie szkodzi zostawić. Ale jeżeli potrzebujesz pyłu, to odczaruj też tą jedną sztukę. Rozbicie czachy, śmieszna karta, ale nigdzie nie grana, także też raczej do odczarowania. Mm, szemrany handlarz, no po prostu pirat y, Rogue na razie się nie sprawdza, także też ją odczaruj. Yy, włam, spoko karta, według mnie y, można ją zostawić. Wydobyty Raptor, y, super karta, zatrzymany, staty trzy cztery, czyli te najlepsze. Do tego całkiem fajny okrzyk bojowy, na pewno ją zostaw. Żelazny Sensei, no karta z goblinów i gnomów. Tam grana, więc jeżeli masz zamiar grać jakimś mech, rogue'em na goblinach i gnomów, to sobie zostaw, jeżeli nie, to oczaruj. Yy, Mistrzyni kamuflażu, raczej słaba karta, bez jakichś większych zastosowań do odczarowania. Nawałnica ostrzy, kiedyś super wszędzie grana karta, teraz po prostu po nerfie już raczej nieprzydatna, bo stała się zbyt słaba do odczarowania. Ogr Ninja, mm, Karta do odczarowania. Po prostu ma, yy, no jest ona po prostu słaba. Takie połączenie wszystkiego, ale do tego z goblinów i gnomów, no na pewno do odczarowania. Oprawca czarnorytych, fajna karta, ja zostawiłem ją, przydaje się. No i Octowa herbata, śmieszna karta, na razie nie widziałem jakichś specjalnych deków pod nią, ale wydaje się całkiem ciekawą kartą, także ja, ja ją zostawiłem. Znaczy ja, ja bym ją zostawił, przynajmniej jedną sztukę, drugą myślę, że można odczarować. No i przechodzimy do ostatniej klasy, którą dzisiaj omówimy. Są to karty dla szamana i zaczynamy od przekształcenia, które jest bardzo fajną kartą i które na pewno zostawiasz. Potem jest Duch Przodków, który, który jest kartą klasyczną, jednak mimo tego, że wydaje się dość ciekawa, nie jest ona raczej nigdzie grana. Także y, ja zostawiłem sobie jedną sztukę, drugą radzę odczarować, może kiedyś pojawi się jakiś deck na nią. Potem mamy Portal Maelstrommu, karta z Karazhanu, ale na razie podobno całkiem ciekawie, często grana, także zostawiamy. Następnie jest Wstrząs lawy za dwa many, odblokowanie przeciążonych kryształów plus zadanie dwóch obrażeń. Fajna karta, na pewno ją zostaw, jeżeli masz zamiar grać szamanem. Potem jest życiodajny totem i legendy mówią, że ktoś kiedyś użył tej karty, jednak ja tego nigdzie nie widziałem, także na pewno ją odczaruj. Do tego jest goblinów i gnomów, jakby co. Burza z piorunami, obowiązkowa karta na każdym kontrol szamanie, na pewno ją zostawiasz. Dziki duch to samo, super karta, bardzo fajna, zostawiamy. Eksplozja lawy, no to oczywiście agro szaman, no i generalnie jeżeli masz zamiar grać tym dziadostwem, to, to musisz zostawić tę kartę. Elektrobuława, no to karta z szaman mech, mech szamana, z, który możemy nagrać dalej tylko na dziczy. Yy, więc jeżeli masz zamiar grać tym deckiem, to, to sobie ją zostaw, jeżeli nie, to odczaruj. Totem przypływu manu, karta klasyczna, bardzo silna, zostawiamy. Uzdrawiająca fala, fajna karta. Jak wychodziła, to wszyscy uważali, że będzie o, za bardzo O P. Okazała się jednak nie aż tak silna. Jednak jedną sztukę warto zostawić, może kiedyś się przyda. Mistrz Rewolucji, super karta za cztery many, staty cztery pięć, czyli te najmocniejsze, bardzo przydatna, na pewno ją zostaw. Fajnym okrzykiem bojowym. Rzeźbiarka totemów, już słabsza karta, słabsze te staty, generalnie raczej niezbyt przydatna. Potem jest y, szaman Kafardunów z goblinów i gnomów. Słaba karta, w ogóle nie wiadomo co to jest, wszystko tutaj napisali co się dało i nigdzie nie była grana, słabiutko. Śmiałek z gromowych urwisk. Yy... No, bardzo fajna karta, bardzo fajna inspiracja, też spoko staty. Wielki turniej na pewno zostaw. I Istota z otchłani, yy, świetna karta z przedwiecznych bogów, na pewno ją też zostawiamy. Oraz Murloki nie płaczą.
Karta taka, no po prostu na razie nie ma żadnego Murloc Szamana i nie ma żadnych, że tak powiem, przesłanek, żeby miał on się pojawiać w najbliższym czasie, także spokojnie możesz ją odczarować, mimo tego, że jest z przygody. No to, to by było na tyle. W następnym odcinku omówimy karty Czarnoksiężnika, Warriora i te neutralne. No generalnie dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku wam, widzom, i mam nadzieję, że na coś wam się on przydał. Także zapraszam na mojego Twitcha i inne filmiki, żebyście sobie mogli oglądać i się czegoś ciekawego dowiedzieć. Dziękuję bardzo, dobranoc, pa pa, cześć.